I wózek, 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 wózek. No, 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 super. Ta statua.
Nie super!
Nie! Szybko, szybko. Ja pier...
No, umarły.
Umarły,
Jednak nie!
Dobra, mamy.
On mnie widział.
Żegnam, mili państwo.
Bye. Miłego dzionka, Nika, i dzięki za giereczki.
Wzajemnie, bye bye.
Ale chodzi, ale on chodzi.
Jestem kurwa niewidzialny.
Chodzi, patrzy. Uf, fiu, fiu.
Ej, serio, jestem incognito.
Jak błotniście. Znowu mamy pigułę. Niech poczuje tą rurę w swojej dupie, znaczy co?
Dobra, chodźmy powolutku.
Musisz się odsunąć z pola rażenia różdżki.
Nie ma to jak dostać zawał, bo
I prosto w różdżkę!
No zwariowałeś! Zabrałeś jej 3000! O kurwa! Dobrze, że ją trzymam.
Jedno z tych dwóch.
Nie, ja nic nie biorę w ręce, ja wam nie ufam.
Bierz to nie! Bierz to kurwa w ręce! Po twojej stronie, słuchaj się mnie!
Wezmę tego! Po moim trupie!
Było ci apteczkę wzięłam!
Apteczkę to kurwa teraz,
Nie, po moim trupie!
Siunia!
Dajcie mi wyjść! Dajcie mi wyjść!
Twoim przyjacielem.
Bierzesz to!
Dajcie mi stąd wyjść!
Nie lękaj się. To one cię wsadziły do kibla, ja cię niosłam na statek!
Ja jestem złym kliną, bierzesz to, albo ci to w dupę wsadzę.
Wsadzaj.
<laughs> Dobra.
A, ciu papi!
Ci pierdolę, nie kręci.
To też.
Musimy jeszcze... Gdzie jest ostatni punkt w ogóle?
Nie wiem.
Idę poszukać.
A ja go obserwuję, muszę mieć content.
Aha.
<laughs>
Kupi! Dobry. Zapraszam, zapraszam. My jesteśmy nowym znowu od... <gasps> Ty pindo głupia! Daj mi wyjść spoza tej kasy, nie? Ja ją po prostu wyjaśnię tutaj. Ja ją zaraz wyjaśnię. Weszła, nawet się porządnie nie rozejrzała i wyszła, no. Ja nie wierzę. Jak w ogóle zero kultury. Zero kultury, no wypuść mnie, nie? Wypuść mnie. Let me out.
Na pewno trzeba kupić chryzantemy złociste. Tak, to na pewno kwestia tego, że chryzantem złocistych nie było.
10 złotych. Widzowie, wygraliśmy, możemy nadal jej mówić, że jest słodziusią, uroczą, kochająca, malusią, bekową kocicą z dużym serduszkiem i mikrusowym ciałkiem owo.
Przepraszam, ale na chwilkę muszę was zostawić, bo idę rozdzielić koty. Zaraz będę. Boże, jeszcze sobie słuchawki wsadziłam do sosu, no powali mnie, no kurwa mać!
Vulpisia, ja zawsze myślałam, że jesteś dzielniejsza z naszej dwójki, a ty tchórz jesteś.
Jestem najdzielniejsza na świecie!
Tak? To zapraszam.
Tak.
No. Czemu?
Nie.
Czemu?
Bo nie mam czemu.
Ona troluje, ona... Nie, no nie, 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 pod K, pod K. Wywrót! Jak teraz nie przeskoczysz, to przysięgam. No płotka! Nie, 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 nie. Jeszcze raz, do trzech razy sztuka, dawaj, pyk! Nie no, ty pierdolisz. Płotka! Płotka! Ty mnie... No przysięgam! Ona lata, kurwa, a nie skacze! No patrz! Płotka! Ja cię nie uczę! Co ty robisz? Koniu! O!
Rusz się!
Kurwa, ile ona musiała magii użyć, żeby przeskoczyć ten płot. Kurwa, to ten rytuał to będzie nic w porównaniu do tego, co ona na płocie robiła teraz. Ja pierdolę.
Jestem twoim uroczym, zwierzęcym przewodnikiem. <laughs> Miau, miau, miau. Ui, ui, ui. Tak jak w reszcie anime są jakieś maskotki, co oprowadzają przez świat. <laughs> Tylko się zderza.
Ej, liściowa.
No.
Liściowa, pokazać sztuczkę?
Aha.
Kałabang!
Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Zmęczyłem się już. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Jakby to on był aktywnym członkiem grupy, to on gadał za plecami Kenjiego, to on.
Dzisiaj wyglądacie bardzo twarzowo, no za kola, ale nie z tej ziemi.
No słuchaj, gościu.
Smalowałem najlepszym olejem dzisiaj za kola.
W końcu wyglądam na swoją inteligencję. <laughs> Czemu nic nie mówicie?
Panie Mariuszu, musimy udać się do ulepszarki.
<laughs> To było niemiłe.
Do ulepszarki
Ta cisza mnie zabolała.
Wiecie, czego mi tu brakuje? Dajcie mi moment. <laughs> Ja to zrobię. Ja to zrobię. Czekajcie. Czy to będzie to? O, teraz można grać! No kurna! Teraz to się faktycznie czuję jak w fast foodzie. Nie nalałam do końca, przepraszam. No lej! Lej tę kolę.
W sumie jakbym chciał poglądać 3D baby, to bym na podwórko wyszedł. Aha!
Się oczy też robiły. I smutno mi teraz. Chuj, dobra. Wracamy. Wracamy do starości. Stary wraca. Witam widzowie. O kurwa. O kurwa, gdzieś wyjebałem model. Gdzieś wyjebałem model poza ekran. Gdzie jest ten model? Kurwa mać. O, dobra. Siema.
Czy ja tu mogę wejść? Nie, nie mogę. A to my możemy sobie to wykorzystać? Czy on mnie za chwilę złapie i będzie... Wiecie. Masz. <laughs> Sorry, musiałam. <laughs> Musiałam mu zawalić w łeb.